Better Software Design to podcast o projektowaniu oprogramowania. Wraz z moimi gośćmi rozmawiamy o architekturze, szczegółach implementacyjnych i wyzwaniach z tym związanych. Jeśli interesujesz się tworzeniem oprogramowania, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam na odcinek. Jakiś czas temu w odcinku Fast Update, w którym informowałem Was o tym, że oprócz takich pełnowymiarowych, jednogodzinnych odcinków podcastu, no może czasem troszeczkę dłuższych, pojawią się także odcinki krótsze, no piętnasto-dwudziestominutowe. I celem tych odcinków będzie może nie tylko wchodzenie tak głęboko w jakieś poszczególne zagadnienia architektoniczne, czy też rozważanie takiej czy nie innej formy agregatu, czy jakiegoś innego konceptu, ale takie troszeczkę bardziej ustrukturalizowane, skatalogowane podejście, czy to do technik, czy to do wzorców, dookoła Domain Driven Design. I w tej właśnie serii, tak może nawet miniserii odcinków Domain Driven Design Essentials, chciałbym wspólnie przejść przez poszczególne te wzorce, zarówno z taktycznego, jak i strategicznego Domain Driven Design, porozmawiać chwilę, czy to solo, czy z moimi gośćmi, na temat stosowalności poszczególnych wzorców i na co one się przekładają w praktyce, bo umówmy się, książka Evansa, w której te wszystkie koncepty zostały po raz pierwszy przedstawione, ona momentami jest dosyć trudna do czytania. I korzystając z okazji, jaką daje mi tutaj podcast, no chciałbym troszeczkę przybliżyć te poszczególne wzorce, bo okazuje się, że nawet jeżeli nie stosujemy podejścia domain driven, to niektóre te wzorce dalej są aplikowalne na nasze projekty. Nazywam się Mariusz Gil i zapraszam Cię na kolejny odcinek podcastu Better Software Design. Nasz katalog rozpoczniemy od w sumie chyba najprostszego wzorca z taktycznego Domain Driven Design, czyli value objectów, no, po polsku wartości, bo tutaj <laughs> warto pamiętać też, że wszystkie wzorce przytoczone przez Erika Evansa co do swoich angielskich nazw mają także te nazwy polskie, gdzie tłumaczenie niektórych z nich jest niestety dosyć nieszczęśliwe. Warto gdzieś na koniec dnia pamiętać, że coś, co Eric Evans po angielsku nazywał w ten sposób, bardzo często w tej polskiej literaturze występuje troszeczkę pod innym sformułowaniem, gdzie często takie tłumaczenie jeden do jednego może coś tam zaciemnić. Rozdział, w którym Eric Evans opisuje właśnie koncept value objectu, otwierają następujące zdania. Wiele obiektów nie ma pojęciowej tożsamości. Mogą one opisywać jedynie pewną charakterystykę rzeczy. No dosyć skomplikowaną definicję tutaj na początek nam <laughs> Eric przytacza, więc spróbujmy rozpracować ją na czynniki pierwsze. Rzeczą, która od razu rzuca się w oczy w tej definicji, a jeżeli się nie rzuca, to rzucić się powinna, jest oczywiście hasło tożsamość. No i z czego to wynika?
W bardzo wielu przypadkach, gdy rozpoczynamy proces analizy wymagań dotyczących nowego projektu, możemy dojść do takiego przekonania, że jedną z odpowiedzialności naszej aplikacji, którą projektujemy, jest w rzeczywistości śledzenie zmian zachodzących w czasie na obiektach, które są w tym systemie obsługiwane. Po to chociażby, aby zmienić zakres operacji, które na tym obiekcie są wykonywane, albo pokazać ich aktualny stan. Także uzupełniłem to suche wprowadzenie Evansa do tematyki value objectów jeszcze suchszą definicją, więc może jakiś przykład. Wyobraźmy sobie, że pracujemy nad systemem dla biblioteki, w którym użytkownicy, klienci mogą rejestrować swoje wypożyczenia, mogą prolongować, czyli je po prostu przedłużać, mogą także swoje wypożyczenia zwracać. Oczywiście nas będzie interesowało to, czy dany użytkownik ma prawo wypożyczyć jakąś książkę kolejną do swojego zestawu wypożyczeń, czy nie przekroczył już jakichś zdefiniowanych limitów, które mogą zależeć z kolei od wielu innych przypadków. Więc kluczowe tu będzie śledzenie każdego z użytkownika, właściwie karty wypożyczeń danego użytkownika, bo o takim obiekcie tutaj powinniśmy raczej rozmawiać, indywidualnie z osobna, ponieważ karta karcie nierówna, użytkownik użytkownikowi nierówny. Więc w tym przypadku każda karta biblioteczna przypisana do poszczególnych użytkowników będzie posiadała jasno określoną tożsamość, dzięki której będziemy mogli te zmiany śledzić względem czasu na każdej z nich i oczywiście prawdopodobnie gdzieś pod spodem będzie ta tożsamość wyrażona po prostu identyfikatorem. No więc właściwie o czym mówi nam Eric Evans we wprowadzeniu do tego rozdziału? No, mówi nam o tym, że w wielu systemach, w wielu sytuacjach nie ma rzeczywistej potrzeby nadawania tej tożsamości, nie ma potrzeby rozsiewania po całym systemie sztucznych być może identyfikatorów, ponieważ istnieją obiekty, które tej tożsamości autentycznie nie potrzebują. I takie obiekty nie będą zajmowały się w systemie opisem, czym właściwie poszczególne elementy są w ramach naszej domeny, którą implementujemy, tylko jakie te obiekty są. Wróćmy do przytoczonego tutaj przeze mnie przykładu biblioteki. W momencie, kiedy bym przetrzymał pewną książkę zbyt długo, biblioteka w zależności od różnych kryteriów zacznie mi naliczać karę. I wysokość tej kary po pewnym czasie oczywiście będzie się zwiększała, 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 aż osiągnie pewien limit, który spowoduje prawdopodobnie zgłoszenie mnie do, do B I K-u czy innego biura informacji kredytowej. I warto tu się także przyjrzeć troszeczkę temu obiektowi reprezentującemu samo moje zobowiązanie finansowe, bo wśród wielu różnych informacji, które będą w nim umieszczone, będzie prawdopodobnie tam także zawarta informacja o aktualnym saldzie mojego zobowiązania oraz jego pierwotnej wysokości. I z punktu widzenia rozważań o obiektach wartości, czyli o value objectach, może nas interesować, jak ta informacja będzie przechowana. I odpowiedzią może być tutaj spojrzenie na uniwersalny problem pod tytułem pieniądze, money. Pieniądze będą opisane przez dwie wielkości, przez walutę oraz ilość posiadanych środków. I do opisu poszczególnych tych parametrów, zarówno do waluty, jak i ilości, mogę użyć typów wbudowanych zazwyczaj w język programowania, za pomocą którego implementuję aplikację. Walutę opiszę stringiem, a ilość posiadanych środków opiszę na przykład floatem albo integerem, w zależności czy lubię rozwiązywać zaokrąglenia na liczbach zmiennoprzecinkowych. Istotne będzie natomiast to, że jeżeli popatrzę tylko na jedną z posiadanych wartości, czy to na walutę, czy na ilość pieniędzy, to tak naprawdę nie będę potrafił prawdopodobnie na przykład dodać dwóch kwot do siebie, bo brakuje mi tej drugiej informacji i dopiero złożone razem będą mi opisywały pewien nierozerwalny koncept. I dysponując tak zdefiniowanym typem pozwalającym przedstawić pieniądze, aplikacja może zinstancjonować dowolnie wiele obiektów, na przykład pięciozłotowych, i pomiędzy nimi nie zauważyć żadnej różnicy, ponieważ porównywanie obiektów takiego typu będzie się w rzeczywistości odnosiło do porównywania wartości, które są w nich storowane, a nie jakichś identyfikatorów, które ewidentnie są po prostu zbędne. I w tym przykładzie, no takim dosyć typowym, pozwoliłem sobie troszeczkę rozszerzyć ramy, w których się poruszamy, bo oprócz tego, że pieniądze opisują mi jakby rzeczywistość i, i, i dopiero mogę sobie je osadzić w jakimś kontekście, czy to spłaty zobowiązania, czy, czy na przykład wpłaty, gdzie będą tak naprawdę stanowiły wartość składowaną w innym obiekcie, to mam tutaj na myśli także koncept tak zwanego whole value pattern zaproponowanego przez Warda Cunninghama w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w koncepcie pod tytułem The Checks Pattern Language of Information Integrity, gdzie dodatkowym wymogiem będzie to, aby wartości, które są składowane razem w jakimś obiekcie, jednocześnie pozwalały na ich poprawną na przykład walidację. Powinny one po prostu tworzyć formę pojęciowej całości i mocno korespondować do tych zagadnień w modelu domenowym, do którego będziemy odwoływać później nasz kod. I tak zastanawiam się, czy znowu nie skręciłem przypadkowo w kierunku właśnie takich dość suchych definicji, więc może kolejny jakby tutaj przykład sobie dorzućmy do, do naszego portfolio. Innym przykładem właśnie tego whole value i jednocześnie właśnie obiektu wartości mogą być na przykład współrzędne, wyrażone przez latitude, longitude, takie typowe atrybuty stanowiące opis rzeczywistości szerokości i długości geograficznej. Jeżeli dysponuję tylko szerokością geograficzną, a nie dysponuję informacją o drugim parametrze, nie potrafię na przykład narysować takiego punktu na mapie, ponieważ jest to linia. I odwrotnie, w stosunku do drugiego atrybutu. Dopiero obydwa parametry, i szerokość, i długość geograficzna, połączone razem w obiekcie pod tytułem na przykład współrzędne geograficzne, pozwalają mi reprezentować dany koncept domenowy. Jednocześnie dwa punkty na mapie będą tym samym miejscem w rzeczywistości, jeżeli te wartości szerokości i długości geograficznej będą wskazywały dokładnie takie same wartości. I w tym kontekście bardzo fajnie zaczyna brzmieć jeden z akapitów tego rozdziału. Ja pozwolę go sobie tutaj przytoczyć w całości. W sytuacji, gdy zależy Ci tylko na atrybutach danego elementu modelu, zakwalifikuj je do wartości. Pozwól im wyrażać znaczenie atrybutów, które przechowują i dodaj im wymaganą funkcjonalność. Traktuj wartości jako niezmienne. Nie nadawaj im tożsamości i unikaj złożoności projektowych wymaganych w encjach. Więc tutaj ten, ten opis rzeczywistości został uzupełniony o jeden aspekt.
Niezmienność, immutability. Chcielibyśmy w większości przypadków zazwyczaj, aby właśnie nasze obiekty były niezmienne, to znaczy w wyniku zlecania zmian na, na obiekcie, czyli po prostu wywoływania metod, nie chcielibyśmy doprowadzać zazwyczaj do modyfikacji ich zawartości, tylko na przykład utworzenia nowego obiektu. I ten koncept tej właśnie tej niezmienności, immutability ma tutaj głęboki sens, ponieważ unikniemy wielu pułapek związanych na przykład ze współdzieleniem obiektów. Jeżeli ta sama instancja obiektu wartości była współdzielona w wielu innych obiektach, które ją posiadają w środku, na przykład encjach, no to zmiana w jednym obiekcie powoduje automatycznie modyfikację w innych obiektach, jeżeli ta wartość byłaby współdzielona. No wyobraźmy sobie teraz tę sytuację w naszej bibliotece, jeżeli jednemu użytkownikowi nagle naliczyliśmy karę tysiąca złotych i wszystkie inne karty czytelników w naszym systemie, karty zobowiązań zostały zaktualizowane w taki sposób. No byłoby to niedopuszczalne. W momencie, jeżeli zmodyfikuję obiekt wartości, który będzie implementował tą zasadę immutability, czyli niezmienności, w wyniku tego zostanie utworzona nowa instancja o nowych właściwościach, która dalej będzie niezmienna. Jeżeli ja ją ponownie zmodyfikuję, to utworzona zostanie kolejna instancja, także, także niezmienna. I w wielu systemach nie będzie żadnym problemem wydajnościowym tworzenie dużej ilości małych obiektów, więc korzystanie z konceptu niezmienności tych obiektów będzie nam tylko plusowało i pozwoli uniknąć wielu przykrych niespodzianek. Ale oczywiście można spotkać się z sytuacją odwrotną, gdzie z jakiegoś powodu zespół zdecydował się na współdzielenie takiego obiektu pomiędzy wieloma instancjami. To oczywiście z tyłu głowy zawsze powinna być ta taka czerwona lampka, że jeżeli ja to zmodyfikuję, to moja zmiana może mieć wpływ na inne obiekty, więc muszę tą zmianę troszeczkę inaczej przetworzyć. Natomiast czynników do podjęcia takich decyzji mogło tu być kilka oczywiście. Czy to związane z, z wymaganiami performance'owymi co do systemu, ewentualnie może jakimiś ograniczeniami na platformie, na którym działa nasz system. Powodów mogło być wiele. I świetnym uzupełnieniem tego, co Eric Evans opisał w rozdziale poświęconym właśnie obiektom wartości w swojej słynnej książce Tackling Complexity in the Heart of Software, jest sięgnięcie po drugą z tych słynnych książek, czyli Implementing Domain Driven Design Vaughna Vernona. W rozdziale poświęconym Value Objectom znajduje się tam takie zestawienie charakterystyk, które możemy wykorzystać chociażby do takiego przetestowania, czy koncept, o którym my rozmawiamy na przykład w zespole, spełnia możliwie najwięcej z takich typowych założeń, które będą realizowane właśnie przez obiekty wartości. I na tej liście możemy znaleźć następujące rzeczy. Obiekt wartości, o którym rozmawiamy, mierzy, kwantyfikuje lub opisuje rzecz w domenie, może być utrzymany jako niezmienny, modeluje koncepcyjną całość, komponując powiązane atrybuty jako integralną całość, jest całkowicie wymienny w przypadku zmiany pomiaru lub opisu, można go porównać z innymi obiektami za pomocą porównywania wartości, zapewnia swoim współpracownikom zachowania wolnych od skutków ubocznych.
No, czy tak jak widzimy, dosyć dużo tych rzeczy, o których wcześniej rozmawialiśmy, i o szukaniu opisu rzeczy w domenie, i immutability, czyli tej niezmienności, i modelowanie za pomocą konceptów whole value Warda Cunninghama, tej wymienności, porównywania za pomocą wartości i tego uwolnienia od skutków ubocznych, nagle możemy użyć tego zestawienia jako takiego, takiej checklisty do sprawdzenia, czy to, o czym my rozmawiamy, możemy zaimplementować na koniec dnia jako właśnie value object. No i wyszło troszeczkę, jak słabi programiści są w estymację, bo osobiście miałem dużą nadzieję, że w tym krótkim odcinku poświęconym właśnie value objectom uda mi się jeszcze zawrzeć troszeczkę więcej informacji na temat chociażby wykorzystania tych obiektów w testowaniu, wykorzystania tych obiektów w persystencji, bo, ponieważ możemy użyć właśnie tego konceptu chociażby do optymalizacji baz danych. No ale z drugiej strony być może będzie okazja jeszcze na ten temat porozmawiać w jakimś osobnym odcinku w tej serii, miniserii Domain Driven Design Essentials. Dziękuję, że spędziliście ze mną ostatnie piętnaście minut. Mam nadzieję, że ten odcinek stanowi takie uzupełnienie tego wszystkiego, o czym rozmawialiśmy do tej pory, chociażby z Kubą Pilimonem we wcześniejszych odcinkach o Domain Driven Design. Zachęcam oczywiście do przesłuchania tych odcinków, a my się słyszymy już za tydzień w takim pełnowymiarowym, godzinnym odcinku. Tym razem będzie poświęcony testowaniu. Trzymajcie się, cześć!